Takiego auta w historii Alfy Romeo jeszcze nie było. Stelvio to pierwszy SUV i obecnie najważniejszy model w gamie. W ofercie włoskiej marki ma wypełnić lukę po 159 Sportwagon. Pod względem konstrukcyjnym Stelvio stanowi rozwinięcie Giulii. Powstało na jej platformie o dźwięcznej nazwie Giorgio. Wykorzystuje te same elementy zawieszenia oraz silniki. Ma jednak całkowicie nowe, niezwykle atrakcyjne, sportowo stylizowane nadwozie, czym podkreśla fakt, że na celownik bierze Porsche Macan, a to wyjątkowo ambitne zadanie. Nazwa Stelvio pochodzi od najwyżej położonej przełęczy we Włoszech z ponad 20-kilometrową drogą z 75 zakrętami. Najmocniejszy na razie silnik pod maską Stelvio to całkowicie nowa konstrukcja wykonana z aluminium. Ma zaledwie 2 litry pojemności, turbodoładowanie i wytwarza godne uznania 280 koni mechanicznych, dzięki czemu do 100 km na godzinę przenosi auto poniżej 6 sekund. Do tak dobrych osiągów idealnie dostrojono zawieszenie. Napędzane na 4 koła Stelvio w slalomie tańczy z taką gracją i swobodą, jakby miało prześwit niższy niż 20 cm. Prowadzi się wręcz znakomicie, jest zwarte, niewielkie przechyły nadwozia służą głównie przekazaniu informacji kierowcy o tym, jak daleko pozostało jeszcze do granicy przyczepności. Układ kierowniczy jest wyjątkowo bezpośredni i precyzyjny, a idealny rozkład mas i znakomicie działające ESP zapewniają pełną kontrolę nad autem. Elektrycznie sterowana pokrywa bagażnika unosi się naprawdę wysoko, a niski próg załadunkowy sprawia, że ładowanie bagażu jest tak proste jak w zwykłym kombi. Stelvio to druga Alfa Romeo po Giulii, w wypadku której można powiedzieć, że otoczenie kierowcy zasługuje na miano premium. Tworzywa wszędzie tam, gdzie najczęściej się spogląda, są naprawdę estetyczne, a w premierowej wersji First Edition na drzwiach konsoli środkowej i desce rozdzielczej znalazło się prawdziwe drewno orzechowe. Zadbano też o detale, jak pokrętło wyboru trybu jazdy, starter silnika wbudowany w kierownicę, czy wielkie aluminiowe łopatki do ręcznej zmiany biegów. Kabina jest obszerna, szczególnie w drugim rzędzie siedzeń, gdzie osoby o wzroście ponad 185 cm swobodnie zmieszczą swoje nogi i stopy. Silnik uruchamiany jest przyciskiem na kierownicy, współpracuje z dopracowanym 8-stopniowym automatem produkcji niemieckiej firmy ZF. Co ciekawe, można go obsługiwać niemal wyłącznie za pomocą stylowych łopatek. Aby dać na luz, wystarczy pociągnąć obie naraz do siebie. Aby wrzucić ustawienia drive, użyć tej z plusem. Stelvio daje wybór trzech trybów jazdy, zmieniający m.in. pracę silnika, skrzyni biegów, układu kierowniczego, ESP, a nawet pedału hamulca typu fly-by-wire. A niezależnie od ustawienia podczas codziennej jazdy przekonuje dobrym wyciszeniem kabiny oraz szybkim, a przez co wygodnym gaszeniem nierówności. Zwyczajne zawieszenie pracuje tak dobrze, że Stelvio nie potrzebuje aktywnych amortyzatorów. Na dodatek wyróżnia się sztywną konstrukcją, dzięki czemu nawet na kostce nic w nim nie skrzypi ani nie puka.
Stelvio to kolejna alfa nowego gatunku. Gatunku, który bez wstydu odnajduje się w niemieckiej śmietance.